Siedem grzechów głównych rządzących wobec sądownictwa. Pycha.
Charakteryzuje ludzi, którzy mimo braku autorytetu i braku dorobku zawodowego z politycznego nadania weszli do neo-KRS na miejsca sędziów, którym przerwano kadencję. Do dziś władza ukrywa, kto w ogóle poparł te osoby w starcie do neo-KRS. Pomimo prawomocnego wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego nadal tego nie wiemy. Pycha charakteryzuje urzędników dobrej zmiany, którzy wbrew konstytucji odmawiają wykonania wyroków prawowitego Trybunału. Którzy butnie i obraźliwie wypowiadają się o sędziach sądów powszechnych czy Sądu Najwyższego. Według doniesień prasowych zawierających zrzuty z ekranu telefonu pracownika neo-KRS sędziego Tomasza Szmydta, sędzia ten w następujący sposób wyraził się o pani prezes Sądu Najwyższego. Cytuję. Radzę się spakować, pożegnać i
Chciwość.
Charakteryzuje wybranych przez upolitycznioną neo-KRS sędziów nowej, niekonstytucyjnej Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, którzy wybrani po 15-minutowych przesłuchaniach, będąc byłymi prokuratorami lub otwarcie deklarując powiązania polityczne, zarabiają 40% więcej niż prawidłowo wybrani sędziowie Sądu Najwyższego przy zerowym niemal nakładzie pracy w stosunku do sędziów Izby Cywilnej, Karnej czy z Izby Pracy. Obecna władza nie interesuje się bowiem sędziami zajmującymi się waszymi sprawami, sprawami obywateli, ale tymi, których wybrała dla realizacji swoich politycznych celów. Tymi, którzy mają łamać karki odważnym i niezawisłym, którzy mają w ten sposób zastraszać innych.
Nieczystość.
Charakteryzuje obecny Trybunał Konstytucyjny, obarczony grzechem pierworodnym nielegalnego przejęcia kontroli nad nim przez obecną władzę. Nie zaprzysiężono trzech prawidłowo wybranych sędziów. Nie opublikowano i nie wykonano obowiązujących wyroków Trybunału. Wybrano nową prezes z naruszeniem procedury, a starych sędziów odepchnięto od orzekania. Trybunał Konstytucyjny charakteryzuje także nieczystość intencji, bowiem jest obecnie kompanem rządzących, zamiast patrzeć im na ręce i stać po stronie obywateli, do czego został powołany przez Konstytucję.
Łakomstwo.
Ten grzech dotyczy funkcji, awansów i finansowych fruktów, takich jak dodatek mieszkalny, dodatek funkcyjny, lukratywną delegację, na które pokusiło się wielu nowych prezesów i wiceprezesów sądów, którzy zajęli miejsca usuniętych faksami kolegów, wbrew woli zgromadzeń sędziowskich, bez autorytetu ani dorobku. Przypomnijmy, w ciągu 6 miesięcy minister sprawiedliwości i prokurator generalny w jednej osobie odwołał w ten sposób 158 sędziów z zajmowanych stanowisk, bez podawania jakichkolwiek przyczyn.
Zazdrość.
To grzech urzędników, prokuratorów i sędziów oddanych dobrej zmianie, nie szanujących autorytetów, ludzi moralnie małych, którzy zazdrość wobec kolegów po fachu zamienili w ich instytucjonalne niszczenie. Powiązane z urzędnikami dobrej zmiany konto na Twitterze Casta Watch w następujący sposób pisze o profesorze Strzemboszu. Hit dnia. Dziadzia Strzembosz apeluje do premiera o odwołanie Ziobro. Najpierw dziadzię posadzili na deszczu przed Pałacem Prezydenckim i nagrali. A teraz wolne sądy przyszły do dziadzi domku po apel.
Gniew.
A więc nienawiść, a więc hejt, podstawowe narzędzie dobrej zmiany. Obrażanie każdego, kto sprzeciwi się linii partii. Instytucjonalne organizowanie działań hejterskich przez ludzi wybranych do neo-KRS czy pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości. Według doniesień prasowych zawierających zrzuty z ekranu telefonu, sędzia Konrad Wytrykowski, który dzięki dobrej zmianie w ciągu roku awansował z sądu rejonowego do Sądu Najwyższego, zaproponował akcję wysłania pocztówek do pierwszej prezes Sądu Najwyższego z hasłem, cytuję:
Lenistwo i znużenie duchowe.
Grzech grożący nam wszystkim, sędziom i obywatelom, nazywającym głośno to, co się dzieje od 4 lat, upadkiem moralnym.
To nam grozi grzech znużenia duchowego, odpuszczenia i pogodzenia się ze złem, które toczy polski wymiar sprawiedliwości, polską praworządność.
Strzeżmy się. Nie możemy popaść w to znużenie. Przeciwstawiajmy się, każdy na swój sposób, moralnemu upadkowi naszej ojczyzny.
Prawdziwy patriota, Europejczyk, Europejka, patriotka nie może popełniać grzechu lenistwa.